Witam Was serdecznie, słuchajcie, mamy poniedziałek. Coś śmierdzi. Panowie, coś śmierdzi?
Gdzieś kiepa wrzucił.
Aha, tu, fu. Nie pal mi tutaj te, te, tego, bo ustnikiem śmierdzi. Dobra, słuchajcie, zanim... Śmierdzi, dobra. Słuchajcie, zanim Wam pokażę pewien pojazd, już go znacie na pewno z, u mnie z kanału. Przyjechał znajomy autem, którego dzieci ukraińskie potraktowały cegłówką. Eee, jest to T pięć, taka T pięć. Przyjechała na wymianę oleju, ale i nie tylko. No oczywiście właściciel tego pojazdu mega dba tak o swój samochód, że on przyjeżdża wtedy, kiedy znowu trzeba robić remont. Już dwa remonty silnika żeśmy zrobili praktycznie. Eee, nie przyjedzie, że coś stuka, coś puka, tylko przyjeżdża wtedy, jak już trzeba robić jakieś remonty. No i przeglądamy sobie teraz ten pojazd, także zapraszam, przejrzymy go wspólnie razem. Co się tu dzieje? Mogę na chwilę latarkę? Dobra.
Już mi słabo.
To go przeglądamy. Słuchajcie, osłona przegubu trzaśnięta. Jest, wyrwana. To jest jedna rzecz. Klocka nie ma w ogóle, zobaczcie. Nie ma w ogóle klocka. Idziemy dalej. Tu, no troszkę klocka jest. Tu oczywiście osłona przegubu wyrwana. Lecimy dalej. Czy jakieś stuki puki w zawieszeniu mamy? O Jezus Maria, patrzcie, co tu się dzieje.
Suka, nic nie puka.
I ja pierdziel, tu, tu się leje żywcem.
Są dobrze wyprofilowane na busa.
Żywcem, słuchajcie, turbina leje się. Tam z tej turbiny się po prostu leje. Wy tam bardziej widzicie, co tam się dzieje. No mega, po prostu mega. Wspaniale. Idziemy dalej. Co słyszałem na pewno jakiś pisk paska. Nie wiem dlaczego, ale słyszałem pisk paska. Byłoby trzeba to zobaczyć, co tu piszczy. Może być napinacz, może być cokolwiek takiego. Patrzcie, jak tu się leje żywcem. Cudownie. Po prostu cudownie. Gość dba o samochód. Nie będę wam go pokazywał. Nie. Nie, słuchajcie, nie. <laughs> Zobaczcie to. Tarcza. Nie ma jej. Po prostu jej nie ma. Jak jeździć, tarcza jeszcze nie byłaby zła. Stan tarczy igła, ale klocków zero. Po prostu zero. Wow. Jak można tak doprowadzać pojazd do takiego stanu? Nie no, patrzcie, następna strona. Też już tarcza oberwała.
Olej, olej zrobił z oleju long life.
No. Ile na oleju przejechał?
Ze trzydzieści, czterdzieści.
czterdzieści tysięcy na oleju. No po prostu mistrzostwo świata. Dobrze. T piątka, pokażę Wam uszkodzony klasycznie ee, sprzęgiełko alternatora. Uszkodzone sprzęgiełko alternatora Wam chcę pokazać, jak wygląda i czym się objawia. Odpal go. Zobaczcie na napinacz. Czekaj, ja go trochę podniosę, bo tak go nie zobaczę. Koło, zestaw. Widzicie? Jak napinacz lata? Pokręć kierownicą troszkę lewo, prawo. Tak, żeby ona piszczała, ale nie będzie już teraz, bo auto mamy w górze, więc nie mamy obciążenia. Dobra. Także chciałem Wam pokazać, jak sobie zobaczyć, że macie uszkodzone sprzęgło alternatora. Eee, napinacz po prostu będzie w ten sposób latał i będziecie myśleć, że to jest napinacz uszkodzony, że pasek, bo on będzie piszczał. Nic bardziej mylnego. W ten sposób właśnie objawia się uszkodzone sprzęgło alternatora. Ok, to co? Działamy nad T pięć. Tutaj mamy tą T pięć. Zaczynamy oczywiście od układu hamulcowego, tylnego. Powiecie Starline, co ty robisz? No, kupuj, kupiliśmy, kupiliśmy, zamówiliśmy Starline. Dlaczego? Dlatego, że właściciel no nie śmierdzi teraz groszem, a chyba lepiej założyć Starliny niż jeździć na uszkodzonym układzie hamulcowym, prawda? No sami powiedzcie. Co z tego, że założymy sobie układ hamulcowy do uszkodzonej tarczy, jak zaraz będzie z powrotem powrót do tego samego, tak. Patrzcie, jak pięknie. Mamy w zestawie czujniki hamulcowe, tylko niestety ten pojazd nie jest wyposażony w czujniki hamulcowe. E, mamy oczywiście tutaj tarczę tył, no i tu mamy klocki przód do wymiany, plus do tego mamy, co my tu mamy? Sprzęgło alternatora.
No i olej. Wlatuje taki olej, też zrobimy sobie test tego oleju. Aha, i a propos testów oleju, mówicie, że e, bąbelek, który znajduje się w strzykawce, oczywiście przekłamał całość, jak tylko mógł. Dobra, udowodnię wam, że nie przekłamał i jeszcze raz powtórzę ten test. Mamy początek tygodnia, więc ja szybciutko zaraz uzupełnię, pozbędę się bąbelka, zamrozimy i powtórzymy test. Ale tylko, słuchajcie, powtórzymy test na tych olejach, które były tylko na zamrożonym, nie na ciepłym, bo to nie ma sensu. Bo najbardziej efektywny jest właśnie zamrożony olej. Ajajaj, ajajaj. Tam oczywiście przylgnia ładnie wyczyszczona została, montujemy nowe tarcze. Działa. Radzę ci gdzie indziej usiąść, bo będziesz na widowni. Radzę ci gdzie indziej usiąść, bo będziesz na widowni. Kamera cię złapie i będzie kuku.
Włączyłeś?
Oczywiście.
Będziesz za bardzo, za bardzo medialny.
A świeci? Świeci? Grześ, uśmiechnij się, powiedz, że jesteś właścicielem.
Właścicielem tego Jaguara.
No dobra.
Ale wiesz, co dolewałem ostatnio?
Widzi? Czy nie widzi?
Idź.
Co?
Wiesz, co dolewałem ostatnio?
Nie wiem.
Płyn do chłodnicy.
Płyn do chłodnic?
Bo, ci, bo masz wyciek.
Gdzie?
No tutaj.
O.
To jest płyn chłodniczy, to.
To nie jest płyn chłodniczy.
Tu leci stąd, tutaj masz gdzieś czerwone.
Aha. Nie. Tak, nie.
Tak.
No, jest płyn chłodniczy.
Tu dotknąłem, powąchałem, kurde, to niczym nie śmierdzi.
To może nie jest olej, tylko płyn chłodniczy.
To jest czerwone.
Tam jest olej z tyłu. Płyn chłodniczy też ci leci, tylko wiesz co ci po... powiem ciekawego, że on leci z tego wiesz czego. Z tego co mnie nie namówisz nigdy w życiu na robienie tego. O, powiesz swojemu sąsiadowi, on ci to zrobi. On lubi takie rzeczy.
A o, ten, ten wąż co taka plata.
Rurka metalowa.
Nie, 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 w życiu, kurde.
No, sto złotych kosztuje rurka.
Raz, raz robiliśmy i podziękował.
Gdzie masz klocki? Masz klocki?
No tam. Na tym. Ja pierdzielę, to ty
Tak? Pokaż. O.
przynajmniej do końca zużyłeś.
O. Patrz, i czujniki masz wszędzie. Co? Fajnie, no nie?
Może kurwa wreszcie zacznie działać.
Bez przekleństw na kanale.
Wiedziałeś, jak nie ma do czego podchodzić.
Patrz, jak będzie działać, patrz. Patrz, masz czujnik?
Czekaj, ale kiedyś były.
Masz czujnik? Tyle miałeś czujnika.
Kiedyś były tu czujnikami.
Nie. Klocki tak, ale on nigdy nie był wyposażony w czujniki. Ten pojazd nie był.
Te z tyłu to już jest całe poskręcane?
Tak wygląda.
Na milion? Trylion?
Prawda, to nie bardzo.
Ah!
Na zdrowie.
Jak to lekko chodzi. Teraz tak, bardzo ważna rzecz, którą wam chcę przekazać. Nauczyć, naumieć. Widzicie, tu wchodzą prowadnice. I teraz, i teraz, gdzie są prowadnice? Jak znajdę, to wam powiem, jak nie znajdę, to nie powiem. O, są. Trzeba je wyczyścić ładnie, zobaczcie.
Gdzie jest benzyna?
Tu są brzydko wyczyszczone, więc trzeba je ładnie wyczyścić.
One jeszcze nie są wyczyszczone.
Więc je trzeba bardzo ładnie wyczyścić. O, nawet tak zapolerować je ładnie, pięknie. Mamy to. Masz szmatkę i benzynkę?
Bak przeszkodzi.
A gdzie masz szmatkę?
Szmatka tam leżała gdzieś przy tym.
Dobra. I teraz wam zademonstruję. Jak tu widzicie, jest suche. Suche. Nic nie smarujemy. Wkładamy na suchara. Tych się nie smaruje. O! Tych prowadnic nie smarujemy. Tak chcę zobaczyć, bo może tu będą prowadnice. Nie, to są całkiem inne. Chciałem wam pokazać. Inne smarujemy, tych nie smarujemy w ogóle pod żadnym pozorem. Dobra. Gdzie jest coś do kręcenia? Tu jest. Znowu jara. Nic nie wyleci, słuchaj. Tu będzie pusto echo.
Albo taka kasza będzie leciała, wiesz.
Pokaż. Jak to Grześ mówi, on nic nie dolewa. Woda, sama woda.
Najlepiej stać i patrzeć zamiast przesuwać.
No a co mam ci zrobić?
Właśnie po to odkręcam, żebyś ty łapał i przesuwał.
Śmierdzi. Ała.
Spalinami.
Spalinami.
Nie. On cały czas mi wali z tyłu, z rury, co nie wali jak cholera. Ale to są te wtryski, co ty mówiłeś, tak?
Najprawdopodobniej nie masz progu w ogóle. Zgnity jest na wylot.
Wiem, widziałem.
Muszę tam coś przyspawać.
Co ty chcesz tu spawać? Do czego? Popatrz, dziura na wylot.
Wiem, widziałem.
No.
No, z dołu tego tak z góry nie było widać, od dołu tak.
Tu chłopie, nie spawać się tylko kawałek żywicy, kurwa, zakleić, załatać.
Grzesiu, za to nie weźmiesz żadnych pieniędzy zaraz.
No to trudno akurat, przejeżdżę do końca i chuj.
No i co, będziesz na, na piechotę chodził? No widzisz, to jednak coś tam mówiłem.
Dodatkowy jest ten. No ale będziesz mógł z kochanką już pod dom nawet podjeżdżać.
No dobra, mam to.
A jeszcze trzecia chyba będzie, co?
Nie, nie.
Nie, ten na dwie jest tylko długie.
To jest alternator. Dobra, daj na dół, zobaczymy. Może się udało odkręcić ją.
A czemu nie łyżką szyszkową?
Bo mi nikt nie podał. Ała! A jak tam wejdę?
No, idzie, idzie.
Gdzie? Trzymaj.
Teraz tylko jak go wyjąć.
No, dobre pytanie. Trzymaj.
Mhm.
Nie wyjmiesz tędy. Musi być ten. Klimatyzacja odkręcona. Hm. No to się teraz
Albo tutaj.
można jeszcze tędy próbować wyjąć, odkręcając bagnet tu. Dobra, wykręcajmy. Dziesiątka. Nie, to jest imbus. Sześć.
Imbus sześć?
Mhm.
Idzie znowu zaś to jebie.
Udało się. Nie przeklinaj!
Przepraszam. Więcej się to nie powtórzy.
Jakiś nerwowy rocznik przyjechał,
Udało się, słuchajcie. <laughs> Alternator jeszcze pracuje, no nie? Niekiedy się tak zapiecze, że słuchajcie... Raz, raz mieliśmy taki przypadek, że trzeba było alternator wymieniać, prawda? Bo nie szło tego wykręcić. Mogliśmy robić co chcieliśmy, nie i koniec. Tu mamy nowe sprzęgiełko alternatora. Zaraz je dokręcę i wam pokażę, jak to działa.
To to tak piszczało?
Widzicie? Kręcę. Mam nadzieję, że ta kamera to chwyci. Zobaczcie, tam w środku się kręci, prawda? I teraz pokręcam. O, posłuchajcie. Bo obkręcam i trzymam. Ta część stoi, alternator się kręci. Ewidentnie po prostu, no niestety mamy uszkodzone sprzęgło alternatora. I co, drogi kliencie, się działo? Piszczało, no nie? Pasek linowy piszczał jak głupi i skakał. O to, że skakał, to ja pokazałem na szorcie już.
To tylko przy skręcie piszczało.
No, bo obciążenie było. Dobra. Mamy to wymienione, możemy montować z powrotem. Nie, także to już wszystko. Ja już wam demonstruję. Dobra, to nam niepotrzebne. Widzieliście, żeby wyjąć, trzeba było tam trochę siły użyć, prawda? Dlaczego? Dlatego, że tutaj macie takie pływające w tym miejscu tuleje. Trzeba te tuleje wcisnąć, dlatego że e, żeby było swobodniej to przykręcić. Chodź, tylko dwie tulejki przykręcimy, co? Możesz. Już? Tak. Cyk, dobra, starczy, nie za dużo. Jedna tulejka wciśnięta. A tu jest druga. No. Może być. No i zobaczmy. Paseczek już nie stuka.
Napinacz zachowuje się elegancko. Słuchajcie, ja już go opuściłem z podnośnika, ale zobaczcie sobie tutaj na końcówkę, że już tak nie drga. Napinacz jest już ok. Dobra, możesz zgasić. No to co? Można powiedzieć, mamy to. Mamy to. Napinacz jest, to jest, to jest. Jak mi nie wierzysz, to możesz sobie go odpalić na chwilę i poruszać kierownik, wsiąść do niego. Bo wiecie, właściciel do tej pory nie wierzy, że przez rolkę na alternatorze pasek może piszczeć. I co? To to?
No pewnie.
No, kurczątko.
Co to? Która jest godzina?
Ja nie wiem. Okej, mamy to. Dobra, olej jeszcze sprawdzimy, tylko stan oleju.
Podaj mi telefon mój.
Wymienimy resztę filtrów i się żegnamy. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam i zapraszam do następnego materiału. Trzymajcie się!